Cześć. Takie złomowe zakupy. Po 2,50 za kilogram. Jakiś sterownik od BMW. Będzie trochę aluminium. Delphi, Ford. Też fajna aluminiowa obudowa. Widzę, że ktoś już rozkręcał. Tego zresztą też. Została jedna śrubka tylko. Teraz co my tu mamy? Bosch. Ale co tu jest napisane, to nie mam pojęcia. Też fajny kawałek aluminium. No i Iveco. Multiplex System Rear Frame Computer. Bosch, made in Hungary. Wrzucę na wagę. 2,50. Zapłaciłem za to dyszkę. No i chcę sprawdzić, czy opłaca się bardziej sprzedać je w całości. No bo tak, w takiej postaci jak jest teraz w elektropace mógłbym sprzedać po 8 zł. No czyli już dwie dyszki z hakiem do przodu na dzień dobry, bez żadnej pracy. Natomiast sama płytka jest w tej chwili po 27 zł. Będzie trochę aluminium, które jest po 5,20. No i zobaczę, jak to finalnie wyjdzie. W tej chwili wartość 30 zł 80 groszy. Biorę się za demontaż, a Was zapraszam na film.
Dopiero teraz zauważyłem, że ktoś to diaksem już chlastał. Ale nie dokończył roboty. Zobaczmy, czy ta operacja w ogóle była opłacalna. Zapłaciłem 10 zł. W całości te komputerki były warte 30. A zobaczmy, ile po demontażu. Stal 404 gramy po 65 groszy, 26 groszy.
Aluminium 2 kg 180 po 5,20, 11,34. Odrobina miedziuchy nawet się trafiła. 42 gramy po 33,20, złoty 39. No i płytki z komputerów samochodowych 830 gramów po 27 zł, czyli 22,41. No jest coś więcej, prawie 6 zł. Prawie 6 zł do przodu. No można się pobawić. Zawsze to 6 zł więcej, nie? Co prawda trochę roboty jest, ale to już dla przyjemności. Zresztą sami ocencie, czy było warto. Jak dla mnie było warto. Ode mnie na dzisiaj to tyle. Dzięki, trzymajcie się, cześć.